Cześć i czołem, z tej strony Natsu i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Hero Zero. No i postanowiłem, że te odcinki będą bardziej takie update'y postaci, co się zmieniło, drużyna, statystyki, pet i tak dalej. No to kondycja poszła w dół, inteligencja i intuicja poszybowała w górę, więc statystyki są jak najbardziej w porządku, ale wolałbym mieć to na równo. I siły tak z 300 i bym był bardzo zadowolony, ale nie będę narzekał, jest fajnie. Pecik wbił 11 poziom, statystyki ma bardzo fajnie rozłożone, no i umiejętności też ma bardzo fajne, więc tego peta nie będę zmieniał. No i może drużyna. A w drużynie są dwie nowe osoby i to mnie bardzo cieszy, bo moja rekrutacja się udała. Tutaj pisałem do wielu osób, naprawdę wielu. Oczywiście osoby online, no i bez drużyny, żeby jak największa szansa była, że będą chcieli dołączyć. A widzę, że ten pan też miał dołączyć, ale nie dołączył, tylko dołączył do innej drużyny. No fajnie. Ech, szkoda. Ale nie będziemy płakać. Jeśli ktoś chce dołączyć do drużyny, to śmiało. Nawet nie musicie mieć zaproszenia, po prostu rekrutacja jest otwarta. Pewnie możecie bez zaproszenia dołączyć, ale nie wiem, jak to działa. To nie jest ważne. A tutaj kolega prosił o ocenienie statystyk, więc możemy ocenić. Choć i tak pewnie tego nie ogląda. No, statystyki ma bardzo fajne. Też lubię mieć rozłożone tak, że mam tego więcej, a siły mniej, bo wtedy misje idą łatwiej i zadanka. Choć nie wiem, czy to jest prawda, ale taka jest legenda, tak słyszałem, że tak jest, no i tak robię. No i przyjemnie się tak gra. Potem można to wyrównać, ale to na większym poziomie. No, statystyki ma fajne i tyle. Jeśli ktoś by chciał, żebym ocenił mu statystyki, może pisać w komentarzach, ale wątpię, że ktoś napisze, bo ostatni odcinek obejrzało 7 osób, więc wątpię, żeby ktoś tutaj w ogóle napisał komentarz, ale byłoby mi bardzo miło i z chęcią bym to zrobił, bo to nie jest duży problem. Więc w sumie to było na tyle. Trzymajcie się, cześć i piąteczka.